Nie miałem niestety czasu, żeby ograć wiele dem podczas ostatniego festiwalu Steam Next Fest, ale w jedno demo musiałem zagrać i było to właśnie demo gry Shadow Gambit The Cursed Crew. Jeżeli nie wiecie, to jest to nowa gra studia Mimimi Games. Studia, które zrobiło naprawdę fantastyczne gry. Mianowicie są to twórcy Shadow Tactics oraz Desperados trzy. Z tych dwóch bardziej podobało mi się Shadow Tactics, chociażby dlatego, że preferuję ten setting, no i było to coś nowego. Desperados to był sequel starej, znanej serii, prawda? Natomiast Shadow Gambit to znowu coś nowego. Żaden sequel, żadne wznowienie starej marki, bo niektórzy może chcieliby, żeby to samo studio zrobiło nowego Robin Hooda, powiedzmy. Natomiast jest to nowa marka i jest to też zmiana settingu dramatyczna, można powiedzieć, ponieważ trafiamy na Karaiby, mamy wątek piratów, jesteśmy grupą piratów, tutaj sterujemy piratami, ale piratami nieumarłymi. To jest gra z elementami fantasy, to jest gra, która ogólnie pod względem stylistyki trochę mi się skojarzyła, jeżeli chodzi o scenki i model postaci w scenkach i ogólnie kolorystykę trochę też z Sea of Thieves. I jest to świat, w którym koegzystują trochę ci nieumarli ze zwykłymi ludźmi, bo nasza bohaterka, jak gra się zaczyna, bo demo to jest początek gry, jesteśmy w miasteczku i normalnie mijamy innych ludzi jako zombie szkielet w ogóle z mieczem wbitym w klatkę piersiową i nasza bohaterka komentuje, że hej, fajnie, że tutaj na tych zaklętych nie zwracają takiej uwagi. I potem odzyskujemy przeklęty statek w ogóle, który jest samoświadomy i który jest jednym z bohaterów tej gry, a potem wskrzeszamy naszych kompanów, chociaż dziwnie mówić wskrzeszamy o nieumarłych, ale przywracamy ich do tego nieżycia w efektownej scence, w której bohaterka nasza główna strzela im w klatkę piersiową z pistoletu, tylko zamiast pocisku jest czarna perła, która napędza jakby nieumarłych, żeby mogli funkcjonować. Więc setting jest naprawdę bardzo spoko, podoba mi się, no i daje twórcom szansę na to, żeby wprowadzili jakichś ciekawych wrogów, na przykład kapłanów dwóch, którzy są połączeni taką magiczną nicią i żeby ich się pozbyć, musimy zabić dwóch jednocześnie, a czasem są dosyć daleko od siebie i trzeba kombinować. No ale setting ten pozwolił też twórcom na to, żeby dali wszystkim postaciom jakieś ciekawe umiejętności. I tak są to umiejętności magiczne. Nasza główna bohaterka na przykład może teleportować się do wroga i go zabić błyskawicznie. Może też zatrzymać kogoś w czasie, dosłownie. Czyli ktoś sobie patroluje, jakiś żołnierz, klikamy na niego tą mocą i na ileś tam sekund stoi w miejscu zatrzymany zupełnie, że możemy mu przejść przed oczami i nie zwróci na nas uwagi. No i potem oczywiście umiejętności naszej bohaterki głównej, którą sterujemy w prologu, są uzupełniane przez umiejętności innych postaci. Mamy na przykład szkieleta, który może pływać pod wodą i w ogóle nie musi oddychać, prawda, więc jest fajnie. Powraca też znany już z Desperadosów i z Shadow Tactics koordynowanie akcji, gdzie wciskamy jeden przycisk, planujemy dwa ruchy naszych bohaterów i potem wciskamy Enter, żeby te akcje zostały natychmiast zrealizowane, więc w ten sposób możemy dwóch przeciwników naraz zlikwidować. Więc ogólnie największe nowości są tu związane z settingiem i z tymi umiejętnościami naszych postaci, no bo te, większość z tych umiejętności trochę nie byłaby możliwa w, na przykład w Desperados, prawda, w takim realistycznym bardziej settingu. A poza tym to jest po prostu to samo, jeżeli chodzi o podstawy rozgrywki, co właśnie znamy z Shadow Tactics czy z, czy z Desperadosów, więc, więc ten komandosowy styl rozgrywki, gdzie mamy klasyczne, tradycyjne jakby sposoby unikania wrogów, pozbywania się wrogów, mamy to wyświetlanie pola widzenia przeciwników, które jest przedstawiane jako zielony trójkąt poruszający się, prawda, tam gdzie wróg patrzy, więc to jest wszystko klasyczne i działa tak jak powinno, więc tutaj jeżeli ktoś oczekiwał rewolucji, to rewolucji nie dostanie, ale nie sądzę, że ktoś oczekiwał jakiejś wielkiej zmiany, jeżeli chodzi o podstawy rozgrywki, więc fani tego gatunku nie otrzymują tak naprawdę nic, bo nie powstają inne gry tego typu, mam wrażenie, w ogóle, dlatego w tym przypadku dobrze, że to studio trzyma się tego i robi to samo. Ale jeżeli ktoś nie wie, no bo w sumie ktoś oglądający ten materiał mógł nie grać właśnie w Desperados, czy w Shadow Tactics, czy w Commandosów dawno, dawno, mówiąc o tych niezmienionych podstawach rozgrywki, no to gry tego typu polegają na tym, że są to taktyczne strategie, w których sterujemy małym oddziałem. Mamy na przykład trzyosobowy oddział, każdej z postaci wydajemy rozkazy niezależnie, każda z postaci jest wyjątkowa i ma unikalne dla niej tylko na wyłączność dostępne zdolności. Mamy widok tutaj, widzicie zresztą jak to wygląda wizualnie, widok od góry i rozgrywka w czasie rzeczywistym. I trafiamy do różnych lokacji, gdzie mamy różne cele do zrealizowania, trzeba coś znaleźć, coś przynieść, coś przenieść, coś ukraść, no i przeszkadzają nam przeciwnicy, których praktycznie nigdy nie możemy w otwartej walce wyeliminować, bo zaraz przybiegną ich koledzy i nas po prostu zabiją. Tu bardzo łatwo umrzeć, więc większość przeciwników albo omijamy, ale no w większości przypadków staramy się wyeliminować po cichu, jak odejdą gdzieś na chwilę na bok, albo jak właśnie użyjemy jakoś wszystkich naszych narzędzi możliwych, żeby sprawić, że no wróg po prostu zginie, a my pozostaniemy niezauważeni. Więc jest to dla mnie przynajmniej i zawsze był bardzo satysfakcjonujący rodzaj rozgrywki. Po ograniu dema wiem, że na pewno chcę zagrać w pełną wersję, która na szczęście wychodzi siedemnastego sierpnia, a więc przed Baldur's Gate trzy, na tyle długo przed Baldur's Gate trzy, że jeszcze zdążę sobie w spokoju Shadow Gambit ograć. Polecam wam, grajcie w demo, bo to demo zostaje, z tego co wiem, zostaje na Steamie nawet po zakończeniu tego festiwalu dem i dajcie znać, co o Shadow Gambit sądzicie, czy też jesteście tak podjarani tą grą jak ja, czy w ogóle nie lubicie, nie rozumiecie tego gatunku, bo to nie wasza bajka, także komentujcie śmiało, to by było na tyle ode mnie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Swift, eh, Toya?